Muszę ręce umyć, mam od psa teraz. To za chwilę wrócę.
Słuchajcie. Mam włosy. Wow.
Jaja!
Ajaja. Mam włosy. <laughs> Przyszłościowe.
Nie, właśnie nie.
No wiem.
Elektryk to jest szkoła, inaczej. Bo ja tak, bo ja jestem po kierunku technik informatyk, nie? Kur... Przepraszam. Ja jestem... Boss fight. Ale tego ognia poleciało! Mogę do...
Wydaje, że ta miniatura dosyć jest klikalna.
Nie wiem, dziwne to jest.
Mi się wydaje, że ta miniatura jest tysiąc razy ciekawsza niż anime Cyca ta laska.
Czy ty p***sz, anime co te laski zawsze są super. Tutaj winny jest...
Dlatego masz Murańskiego tutaj.
K... Dobra, przestań p***, to jest dedyk dla Huawei'a.
A.
No dziwne, że to ma mniej wyświetleń.
A. O kurde bele.
To ja nie rozumiem tych wyświetleń.
A, kurwen. A taki samiec duchowy spacer. Co?
Najlepsze jest to, że w tym odcinku było, o ile się nie mylę, pięćset czterdzieści sześć przekleństw.
Nie pamiętam już tego, tej sytuacji.
Nie pamiętasz, jak siedziałem kilka godzin i sam przekleństwo wy***łem?
Pamiętam na strażakach.
Tam też.
Tam było...
Pół tysiąca przekleństw w tym odcinku. Pół tysiąca przekleństw. Ja, ja, z trzy czwarte, jak nie cztery piąte z nich. O konkursie, w którym do wygrania jest taka piękna...
Prawda.
Dobra, już nieaktualny. Do czego to doszło, że ja własną reklamę skipuję? Fajne. Do czego to doszło?
Twojego tego serwera.
Z mojego własnego projektu mam już dość za dużo tych reklam.
No
Sto dwadzieścia.
Dobra, i trzymamy się prawej.
Prawą do pięć lewy długi, wąski przez wyboje. Do sześć prawy.
Wow! Co się z***ło? Kacper, tobie nie o to tylko wózek inwalidzki. Wiesz, jedyne co ty prowadzisz to jakieś jelcze, które jadą dwadzieścia na godzinę max. Nie ma treści, zjadłem. Lik też zjadłeś, a to smacznego. <laughs> O, nie, nie o to chodziło.
Jestem. Siema.
<laughs> Nie moderuj. Ja pierdolę, o co teraz nie chodzi?
Nie zabrał mi pracować!
Ze streamem włączonym teraz moderuję, nie?
Nie zabrał mi pracować.
Dobra, yy, to tak. Wada trochę, muszę w ogóle zobaczyć, jaki obraz jest. Full H D, okej.
Zobacz tą kurę!
Drzwi.
Tylko żeby nie wyjebało.
Generalnie jak coś cały czas kurwa grzmoty, więc dzisiaj może napier... burza, tak z góry mówię. Cześć, X T P B. Jedna osoba, w tym roku dwie. Także w przyszłym może będą trzy. E, także twoją mamę zapraszamy. Coś.
Nie zmieści się w drzwiach.
To prawda.
Kurwa. Ale, ale wtedy win, win...
<laughs> Nic na to nie poradzę.
Działa? Działa.
Ale słuchajcie, chłopaki mają...
O nie, ten dźwięk.
Cześć Dixie.
Dixie!
Chłopaki mają koszulki. Podejdziecie bliżej?
Chyba widać.
Idźcie na razie przodem, potem pójdziecie tyłem.
Dokładnie.
Yy,
Tylko...
Cześć Dominik. I teraz mają kokosową, nie? I teraz patrzcie, to jest...
Ziemią.
To jest, to jest Pan Pablo. A teraz pokażę wam plot twist. Zróbcie obrót sto osiemdziesiąt stopni.
Proszę cię bardzo.
Aniela, od go!
Kur... Biją mi od tyłu. A! Znowu? Ja pierdolę, nie od go, czekaj. Pięć? Gdzie ja miałam broń? Czekaj.
O, męczyłam się.
Ile papierkowej roboty jest przy prowadzeniu firmy? Wiesz co? Szczerze? Mm, nie jestem wariatem, dlatego nie prowadzę sobie samemu księgowości. Mam biuro księgowe. Ja tam płacę te kilkaset złotych miesięcznie, ale mam księgową i tak naprawdę moja praca ogranicza się do tego, w sensie papierkowa, że co jakiś czas muszę wysłać jakieś pismo do zusu, coś tego typu, jak mi księgowa przygotuje. I co jakiś czas coś zeskanować, wysłać i tak to muszę po prostu miesiąc w miesiąc zbierać wszystkie faktury, wszystkie koszta i wysyłać, nie?
Fakt. Ja nie potrafię po kimś pić.
Cześć, O G.
Nie?
Nie, nawet po Natalii. Na Natalii miałem taki sposób, że sobie kupowałem Nestea dużą i nie zdążyłem jej otworzyć, ona podchodziła, otwierała, brała łyka i ja już nie mogłem tego pić.
No.
Ja już mam, ja mam schizę i mówiłem, dobra, weź sobie całą butelkę.
Ojeju.
I koniec, no. Y, dobra, to ja ci leję.
I teraz człowieka cały czas chodzi, bo widzi latającą piłeczkę.
To jest dla niej przecież. Przecież ta piłeczka jest dla niej.
A wiecie jeszcze jaka jest zasada w beer pongu? To nie będziemy stosować, tylko powiem.
Ty masz cały czas jakieś nowe zasady.
Nie, bo ja sobie przypominam w trakcie, bo jestem trochę pijany.
O!
Yy, ale nie będziemy zastosować. Generalnie jeden kubeczek w beer pongu powinien być z podwójną dawką alkoholu.
Nie, proszę nie.
Cztery. Ile ma być?
Nie, mówię, że nie będę stosował.
Sześć? Sześć?
Sześć złych, cztery dobre, no. Nie, nie będę tego stosował. Mówię, że ogólnie jest takie coś, nie? Trzy, pięć i jeszcze jeden.